Tam na górce też.
Ja, ja wiem, no ja wiem, kurwa.
A on ciemnozielony, z jego kurwa nie widać.
Ta, ta, on jest taki kurwa aż ciemny chuj.
Jest to aż czarny taki, kurwy.
No.
Potem drugi był, a on kurwa tak ciemno, bo taty to ciemnieje.
Trzymaj kierownicę.
No, no, no.
Człowiek, troszkę nie wiem.
Albo jak słońce zapierdala, to też bladnie, nie? No.
Mówię, matkę.
Zamierzasz.
A nie górze taką gałązkę zawodzi.
Wysiadaj z mojego wozu.
On idzie, ja za nim do góry idę i znalazłem.
No. No ja wiem, ja wiem, ja wiem, który.
A oto każdy tej drogi wezmę tę górkę do góry.
Trzymaj nogi.
Ja wiem, w którym miejscu, kurwa jest. Wiem.
A pójdzie, znajdziesz go, chuja znajdziesz.
Znajdę. Tego starego, kurwa, znajdę.
Będziesz chodził, będziesz chodził do piątku.
Dobra robota.
Pietro, starego znajdę.
Mówię prawdę, że robią dla kota.
Kurwa, wiem dokładnie.
To jest jeden, tylko jeden i
No, ale jest.
Kłamałem, mówiąc, że postawiłem cię pod kurwa.
więcej nie ma. Amen jeden.
Ale są dwa.
Nie zaczynaj.
Dwa byli, a jeden
Jeden stary.
Nie wiem, skąd pochodzisz, jaką kończyłeś szkołę, ani czy twój stary był
uszedł.
Jego ktoś zajęło, a jeszcze, jeszcze gdzieś odbił.
księdzem. Ty znasz mnie.